Dzień dobry. Ja się nazywam Radek Buchacz, a to jest I razem reprezentujemy firmę Flexidea.
Michał Baliński.
I w dniu dzisiejszym, z okazji stulecia firmy Victaulic, składamy Państwu najserdeczniejsze życzenia 100 lat pomyślności i sukcesów zawodowych.
Flexidea współpracuje z Victaulic od 9 lat. Te 9 lat to czas wspólnego rozwoju, niesamowitych sukcesów, ale kiedy myślimy o Victaulic, myślimy przede wszystkim o pracownikach. Zawsze uśmiechniętych, zawsze pomocnych, profesjonalnych i gotowych do pomocy.
Jak tego słucham, to uważam, że powinniśmy życzyć Państwu nie 100 lat, a 200 lat pomyślności i sukcesów zawodowych dla wszystkich pracowników Victaulic od firmy Flexidea.
Wszystkiego najlepszego!
Victaulic 200 lat to Flexidea!